Pamiętam rok dwa tysiące czternasty, jak ogłaszaliśmy wejście Ironmana do Polski. Byliśmy wtedy w Arenie Gdynia.
Mało osób o tym wiedziało, myśmy mieli przygotowane nagranie. Jeden z dyrektorów Ironmana na świat, który powiedział te słynne słowa, że za rok widzimy się w Gdyni na Ironmanie.
And we hope all of you are gonna be a part of what we think is gonna be an extraordinary event to welcome all of you to the Ironman and IRONMAN seventy point three family.
Kilkaset, jeśli nie ponad tysiąc osób zgromadzonych wówczas w hali usłyszało tę wspaniałą wiadomość i entuzjazm był niesamowity.
Sam widziałem to na własne oczy, wiele osób miało łzy, łzy w oczach. To była przepiękna, przepiękna chwila.
Myślę, że jednym z takich bardziej zapamiętanych przeze mnie momentów to rok, w którym w Gdyni pojawił się Jan Frodeno.
To jest wręcz ikona, żyjąca legenda triatlonu. Wybitny zawodnik, który przyjechał do nas, mogłem stanąć z nim na jednej linii startu, startować na tej samej trasie.
Pamiętam, jak ludzie go oblegali na plaży, pamiętam, jak niesamowitym profesjonalizmem się wykazał podczas tych zawodów.
No i też pokazał klasę, bo pobił rekord trasy o prawie siedem minut.
To takie niesamowite doświadczenie zarówno dla nas, dla całego środowiska triatlonowego, ale też, jak się dowiedziałem w tym roku we Frankfurcie podczas gali triatlonowej, wydarzenie, które Jan Frodeno wspomina do dzisiaj.
To też można powiedzieć, że taki jest fakt, że mamy wyjątkowe trasy u nas w Gdyni. Pływanie w Zatoce Gdańskiej, rower odbywa się po trasach kaszubskich poza miastem, więc bardzo urokliwie, ale i też ciekawie, bo to nie są płaskie tereny, a wręcz przeciwnie, jest bardzo pakurkowato. A bieganie również jest wyjątkowe pod tym względem, że biega się wzdłuż morza, po bulwarze, ze znakomitym dopingiem kibiców. Dlatego uważam, że pod kątem tras zawody w Gdyni też są bardzo atrakcyjne.
Pojawienie się Ironmana w Polsce na pewno przyczyniło się do ogromnej popularyzacji tej dyscypliny w naszym kraju.
Dzięki temu myślę, że to przełożyło się ogólnie na większą aktywność wśród społeczeństwa.
Ja za każdym razem, jak jestem na Ironmanie w Gdyni, zawsze mam takie ciarki, bo to jest związane z tym, że naprawdę ten Ironman to jest coś wielkiego. Ja się cieszę, że ten Ironman jest nie tylko w Gdyni, ale też w innych miastach w Polsce, bo i Warszawa czy Poznań. Natomiast to Gdynia była tym pierwszym Ironmanem w historii naszego kraju i z tego jesteśmy ogromnie dumni.